Widzicie, tutaj są takie różne, różne promocje. Ramadan się zbliża. Ramadan się zbliża i tutaj są takie ładne, różne promocje. To jest tak jak u nas święta Bożego Narodzenia. Gdzie tutaj są takie ciacha w środku. Tu są takie różne ciacha w środku. Człowiek by to zeżarł, co? To są też takie insze. Trochę słabo widać, bo jarzeniówka się odbija, nie? Ale tu widzicie, każdy ten jest inny. No, to coś takiego jak u nas święta. Takie oferty. I tutaj są już przygotowane takie całe paczki. Na przykład idziesz do kogoś i zanosisz mu taką paczkę. To jest czas, w którym ludzie obdarowują się prezentami, karmi się bezdomnych, głodnych. No, to taki czas krajów muzułmańskich. Także Ramadan to nie jest tylko to, co w telewizji wam klepią. Spróbuję wam nagrać, jak wygląda Ramadan, chociaż po części w realnym świecie, a nie to, co w telewizji wam wciskają. Ciasteczkowy ofert ciąg dalszy. Widzicie, jakie ładne ciacha? Nie tylko u nas lubimy słodkie. Butter cookies, ciastka. No niby są przeceny, ale te przeceny to takie, wiecie. Ładnie wygląda, nie? Stoisko z takimi ciachami. Ja bym to zeżarł wszystko, żebym tylko nie pękł.
Dobra, pędzimy dalej. Powiem wam taką ciekawostkę. Widzicie, sobota, po południu, basen pusty. Nikogo nie ma. Siłownia pusta, tylko ja. Powiem wam, dlaczego ten basen jest pusty. Dlatego, że słońce świeci. <laughs> Jak świeci słońce, na basenie nie ma nikogo z tutejszych. Jedynie białasy. Jedynie białasy się kąpią na basenie, takie jak ja, jak świeci słońce. Większość ludzi przyjdzie dopiero na basen, jak słońce zajdzie. Gdzieś koło 6 godziny. Przychodzą na basen wcześnie rano, jak jeszcze słońce gdzieś tak nie operuje przed 12 i wtedy się kąpią. U nas nie do pomyślenia. Sobota o tej porze to by był pełen basen ludzi. No to taka ciekawostka. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej. Patrzcie, co znalazłem. Półkę z herbatami. 7 dolarów. 7,5 dolara. Dobra, tą herbatę to rozumiem 7,5 dolara, bo ten Earl Grey jest dobry. Ale nasza miętowa herbata za 7 dolców, parę saszetek, 25 saszetek, tak? Za 7 dolców. Strawberry mango. Zobaczcie, jakie drogie herbaty. Ja nie, ja tego nic, z tego nic nie kapuję. Jaśminowa, droga. Wszelkie takie smakowe herbaty, wszelkie takie smakowe herbaty są drogie. Coś niesamowitego, nie? Chciałem zrobić test herbat, ale no cenowo to bez sensu. Tutaj są te tutejsze już. Tutejsze ceny. 10, 14 tysięcy dziennie. No te to już, te to dziś, te to tak. Tylko że to prawdopodobnie też jest wszystko jedno kopyto. No tutaj jaśminowa kosztuje 8 tysięcy, a tam jaśminowa kosztuje 8 tysięcy, to 30 groszy to jest 1000, tak? 2,40. 2,40. A tutaj są te typowe ichnie herbatki. No, z tych to zrobię wam test. Tu też jest jaśminowa.
Bym mógł zrobić test tych herbatek, ale to w przyszłości, bo mam jeszcze do zrobienia parę innych testów. O, widzicie, tutaj jest na rynek europejski, ile kosztują herbaty, tak? Jak dla mnie to jest normalnie tu jakaś może japońska, chińska, ponad 7 dolców. To jest jaśminowa green tea. Ceny z kosmosu. Ceny z kosmosu. Dobra, pycham się gdzieś dalej. Impreza się zrobiła.
Apa nih? Apa emang rasanya?
Widzicie? Jedzenie.
Aku mah rasanya gue.
I tu będzie robiony sambal. Na świeżutko.
Wow. Pecat kan? Mbak Sari. Iki masalah.
Sól,
Itu masalah ya.
czosnek, chili.
Masalah kehidupan anak India, serbuk-serbuk kematian. Astagfirullah, serbuk kematian tak. Kowe enek nek sing luwih mblendaki Gawe apa ya?
Wszystko na świeżo.
Ya sing koyo gawe batu
You want doing this?
Yeah, I'm okay then, Mary.
Mbak Sari nek arek ngono iki kae.
Iso serbuk kematian. Oh, sing wong kene
Wong masalah kae, wong masalah sing wong
Iya.
Jare tidak lupa serbuk kematian.
Come maybe.
Guys, gitu.
Dia bisa ngulek.
Dobra, to ja będę robił.
Tenagane dia kuat kali.
Iya. Nah, Mbak Mor kayak Mbak Oh, dia mau itu.
Larang lah.
Oke.
Don't ready. No like this, like that.
Ngene.
Asli iki gila.
Lah piye?
Ditataki ya.
Oh. Sik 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 sik.
Będziemy robili sambal.
Ada bule ngulek.
Bule, Bule making sambal.
Sik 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 sik. Iya.
Bule making
Kok ke mundur atut.
Yes.
Bule making.
Sugar.
Anu Anan, kamu ambil tisu nang. Tak bagus. Gali, tolong bawa sini nak ini. Ambil sini nak itu. Ambil ke Gali kak.
Zatrudnili mnie do robienia sambala.
Bawa sini. Bawa sini.
Aduh, aduh. Sumpah, di video kayak malah bocah kon liwat ke kerep aja sumpah.
A, Będzie commenting. Macie komentarz po indonezyjsku.
Cantik-cantik dek.
O, nice. You can see pipe.
Koyo ora duwe tenaga.
Use your power.
Power?
Yeah.
Sausage?
Power Ranger
Sambal.
Sambal bawang.
Sambal balang?
Ya.
Sambal balang.
Bawang.
Bawang.
Sambal bawang.
Bawang?
Bawang.
Bawang. Sambal bawang.
Iya, sambal.
Kok kameranya Yusuf ke burung ya tuh?
Bening itu.
Oh, punyamu ini, Tik. Iki ke burung kok. Bening piye to?
Iki lho, Mbak, sambele.
What are you doing?
Iya, tekan aku ora. Ayam
Tanganmu, tanganmu, tanganmu.
Chili.
Ini tumpang-tumpang itu yang berminyak-berminyak.
Okay.
Lah iki pedes kabeh ya.
Kuwi ayam enggak pedes sih.
Ama.
Hoi.
Ama apa? Ama apa mama?
Mau ke sini. Oh, itu freshmannya habis.
Ayam bakar.
Oh, ntar ya.
Ya iki sing cilik-cilik ayam bakar, sing Mas Edi iki ayam gulai.
Tak gede.
Heeh, soalnya pedes.
Gede nang tak cilik.
Soalnya pedes.
And the juice for that or just like this?
Just like that.
Lah ya ojo kok.
No any fish sauce?
No.
Titip banyak kowe.
Gusti Allah.
Mamanya wis mulai.
Balan on the world now.
Mamanya wis mulai beres nek ngono no. Mulai pokoke ngono kuwi.
Iya, susah deh.
Not any green?
Iya, ini tapi yo teh. Nitip azan yo corona.
Powiem wam, że to ciężka, ciężka robota tak utrzeć.
Pulang, kamu udah dititipin sama bude ini, udah mau pulang. Sekarang kamu suruh renang main sama anaknya.
When it's ready?
It's ready, I think.
Ready like that?
Yeah.
Oh iya.
Widzicie? Utarta papryka z czosnkiem i z solą. Sambal balan.
Bawang.
Bawang. Zrobiony.
Taste it.
No, no.
Thank you.
Terima kasih.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo, sama, sama.
Ini mau makan?
Mandi sik.
Mau makan?
Marem wis arek.
No, to macie papiery takie nieprzemakalne.
Cassava rice.
O, cassava rice.
Cassava rice.
Looks like quinoa.
Yeah, looks like quinoa.
Jest a cassava.
Cassava.
Macie kasawę, tam macie ryż, tam macie owoce morza z kukurydzy, tam macie sambal zrobiony, tam jest kurczak, tu są takie prażyny, surówka.
Iki siputnya, siputnya apa? Ya semen toh. Surówka ke apa? Gimana, Tik? Tik, anakmu ki?
Surówka jest jak jest,
Cuci sengkon Iki piye?
no. I do tego to nie jest szpinak, tylko to są liście kasawy.
Heeh. Kecilin, kecilin. Ki, kecilin kan. Nganggo sendok apa?
No. I impreza jest na środku pokoju.
Ki.
Nikomu niepotrzebne są stoły, krzesła, stoły i pierdzielenie się.
Iki tok apa Jalan
Tylko ja w takiej pozycji długo nie wytrzymuję.
Mau nggak udang?
Udah mau nggak?
Ki.
No, to wygląda tak.
Udah nggak?
Widzicie, i nakładane jest.
Udah mau nggak?
HP-nya matiin dulu kalau makan.
City nakłada ryż.
Nggak boleh. Pokoknya kalau ada saya di sini HP dimatiin.
I do tego sobie możesz dobrać co chcesz.
Apanya?
Ayo sini cuci tangan dulu.
Apanya?
Możesz sobie dobrać co chcesz. I każdy dostaje taką paczkę i sobie wcina i każdy jest zadowolony.
Gusti Allah, barangane mong nyuting awake to.
Terus ya, kemarin dia kan pas
No, później wszystko się zwija, wrzuca się do
Jaranan siang.
ibu wingi
śmietnika i pasówka. I po imprezie.
Emang siji-siji gede ya?
No, wszyscy zadowoleni.
Yo ibu ki ya nek kono barang tek yo le repot yo aku tang-ting-tang.
Wcinają sobie. Oczywiście rękoma, tak? Nikt się nie bawi w jakiejś sztuczce. Jedynie co to łyżką jest nakładane, żeby nie grzebać paluchami.
Ertek itu anu kayak sial gitu loh.
No. No smacznego życzę. No, widzicie, jaka była impreza? I tyle zostało. Murti za hot, jadła sambal. <laughs> Chili. Widzicie, to jedzą chili od urodzenia, ale też ich pali.
Gimana tadi deh? Oh, dibuka.
Mnie to już w ogóle. No i tyle zostało z wszystkiego i teraz będzie pozbierane i
Enggak. Nganu kacang hijau.
wyrzucone będzie do śmieci i tyle. Nie ma zmywania, pierdzielenia się. No i do każdego takiego to jest krupuk. What's that? Is it soja krupuk?
Emang kelihatan, Dik.
Chrupki sojowe. Takie z oleju robione.
Peyek. Mau?
Widzicie? Takie. Widzicie chrupki takie. Chrupki sojowe. Z przyprawami. Tak jak wam mówiłem kiedyś, do każdego dania, no do zupy, nie zupa, nie zupa, wszystko dodaje się coś chrupiącego, jakiegoś chrupiaszczka.